Siemanko widzowie, witajcie w najnowszym odcinku. Dzisiaj Wam opowiem o tym, jak wygląda zbijanie wagi u mnie oraz o tym, jak przebiegała moja droga do zrobienia kategorii 66 kg. Było to 2 lata temu. Ale zanim zaczniemy, pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, no i koniecznie zostawić łapkę w górę. Lecimy. Pierwszą strategią, którą przyjmuję, jest deficyt kaloryczny. I to jest taka strategia, którą wykorzystuję na 3 miesiące wstecz albo nawet więcej. Obliczam swoje zapotrzebowanie kaloryczne na jakimś kalkulatorze, wpisuję po prostu w Google i obserwuję swoją wagę. Jeśli załóżmy, moja waga stoi na 4000 kalorii, no to muszę odjąć dodatkowe kalorie. No i właśnie na takim schemacie, jeśli mamy dużo czasu do zawodów, będziemy sobie redukować masę ciała z tkanki tłuszczowej. I tutaj taki deficyt 500 kalorii, także tracić pół kilo do kilograma masy ciała tygodniowo będzie naprawdę spoko. I jeśli waga nam się zatrzymuje, czekamy tydzień. Jeśli nic się nie zmienia, albo dorzucamy cardio, albo po prostu odejmujemy kalorii. Proponuję po prostu 200 z węgli wtedy uciąć. Ok, zredukowaliśmy naszą tkankę tłuszczową. Co dalej? Generalnie, no to już możemy przejść do Fight Weeku. No i w takiej sytuacji pierwszą taką rzeczą, którą bym zaczął robić, no to dieta niskoresztkowa. Jeśli mamy do zrobienia powiedzmy 5 kilo, no to z ucięcia błonnika i treści pokarmowej po prostu będziemy jeść tyle samo kalorii, może minimalny deficyt, ale w produktach gęstych kalorycznie, na przykład odżywka białkowa, jakieś omlety, jakieś batony. Ale też pamiętajmy, że dużo batonów może zawierać dużo błonnika i błonnika też chcemy uniknąć. No i w ten sposób możemy ściąć 2 kilo. No i tą taktykę obecnie wykorzystuję najczęściej, ponieważ startuję w kategorii 77 kg, a moja waga się tak waha w okolicach 78, 79, więc to robię, aby uciąć tą wagę. Mógłbym się równie dobrze odwadniać, ale nie lubię tego. Po prostu wydolność czuję, że zbyt mi spada. Kolejną rzeczą, którą taką możemy dorzucić, jeśli chodzi o zbijanie wagi, jest to dieta ketogeniczna. Ale jeśli nie robimy powiedzmy 10% masy ciała w tydzień, no to to nie będzie takie super optymalne, ponieważ niższym zmęczeniem możemy to zrobić. A sam wchodziłem na keto nieraz po to, by zbić te ostatnie kilogramy i wiem, że to nie jest nic przyjemnego, zwłaszcza jeśli jesteśmy przyzwyczajeni do tych wysokich węglowodanów, mamy dużo rzeczy do zrobienia w ciągu dnia, no to to keto to będzie dla nas czysta katorga.
Kolejną rzeczą jest dorzucenie suplementacji. Uwaga, uwaga, ksenna. I ta ksenna jest o tyle fajna, że ciężko nam się będzie załatwić, gdy już mamy ten obcięty błonnik, jemy mało tej treści pokarmowej, małe posiłki, jeśli chodzi o gramaturę. I ona nam to bardzo ułatwi, opróżnienie jelit. I jeśli chodzi o opróżnianie jelit, to co bym zalecił? Kilka espresso dziennie, ale też żeby nie pić ostatniej za późno. Czyli na przykład po wstaniu espresso. To jest godzina powiedzmy 6. Godzina 8 kolejne espresso. Godzina 10 kolejne espresso. I o 12 możemy, nie musimy. Mi to bardzo pomaga. Tłumi apetyt, zwiększa skupienie. Polecam. Kolejną rzeczą, jaką taką robiłem, jeśli chodzi o zbijanie wagi, było przesunięcie pierwszego posiłku na godzinę mniej więcej 12, czasami nawet później, czyli okno żywieniowe. I to okno żywieniowe nie ma żadnego takiego potwierdzenia naukowego, żeby ono coś dawało, ale po prostu czułem się bardziej usatysfakcjonowany jedzeniem w momencie, gdy miałem te posiłki duże. Zamiast zjeść 5 małych posiłków, zjadłem 2 duże i byłem zadowolony. Zwłaszcza, że po takim małym posiłku zawsze bym coś zjadł, nie czułem takiego wystrzału energii jak po jakimś takim większym posiłku. I ja zazwyczaj robiłem pierwszy trening na czczo, czekałem po tym treningu jeszcze, żeby zjeść, jadłem ten duży posiłek, robiłem drzemkę, szedłem na kolejny trening i po kolejnym treningu duży posiłek i tak to u mnie przebiegało. Kolejny sposób na zbijanie wagi, też go robiłem. Ładowanie wody. Na 6 dni przed zawodami, także było 5 dni ładowania. Wypijamy 100 ml wody na każdy nasz kilogram masy ciała. Czyli powiedzmy, ważymy 8 dych, musimy wypić 8 litrów wody. I się tak ładujemy tą wodą przez 5 dni. Na dzień przed zawodami, na 2 dni przed zawodami obcinamy wodę do 2,5 litra i generalnie pijemy normalnie. I dzień przed zawodami kończymy, wypijamy 1,5 litra i kończymy pić o 16, w momencie gdy ważenie na przykład byśmy mieli o 6. Ważne, żeby to było tak 16 godzin przed naszym ważeniem, tak 14-16 godzin przed naszym ważeniem, żebyśmy skończyli pić i to jest właśnie takie odwodnienie w mądry sposób, nie ciągnąc za to dużych kosztów dla naszego organizmu. No i w ten sposób możemy nawet 5% masy ciała stracić. Ale róbmy to mądrze, nie ucinajmy zbyt wcześnie naszej wody.
Kolejny sposób to jest właśnie pocenie się. Ludzie tak robią ostatnie kilogramy. Szczerze, prawie nigdy tego nie stosowałem. Max co musiałem to pół kilo wybiegać, ale to już stosując odwodnienie. Tak, i to było takie awaryjne. Zazwyczaj tą wagę miałem bez wypacania się. No to tutaj najlepsza będzie sauna, według mnie, ponieważ nie musimy skakać, męczyć się, pracować ogólnie na tym naszym zmniejszonym poziomie glikogenu. Także to będzie najprzyjemniejsze. Jak jesteśmy już na tej redukcji, to jest nam zimno ciągle, także wypocenie się w saunie będzie naprawdę spoko opcją. Ewentualnie jakaś wanna, to skakanie, bieganie w dresie czy sauna suicie to jest naprawdę ostateczność. I najważniejsza rzecz przy takim zbijaniu przez odwadnianie się, pocenie, no to żeby mieć kogoś obok nas, bo tak to jest serio bardzo łatwo zasłabnąć, no i to jest naprawdę droga do szpitala albo gorzej. No i tyle z takiej teorii. Teraz przechodzimy do mojej historii, tego jak robiłem 66 kg. Było to 2 lata temu. Na początku stycznia stwierdziłem sobie, że jako że mam 18 lat, to chcę sobie wygrać kategorię Pro na ADCC, 66 kg właśnie, i potem wystartować na trialsach. No i zacząłem to zbijanie. Tak jakoś ważyłem tyle samo co teraz, może miałem inną kompozycję ciała, ale moja waga się wiele nie różniła. No i zaczynałem tak z 78 kg. No to zacząłem sobie redukcję. No i ta redukcja po prostu szła liniowo. Chyba tam jadłem na początku 2,5 tysiąca kalorii i ta waga wtedy fajnie leciała. Zszedłem do 74 kg. To trwało jakoś tak 6 tygodni, zanim osiągnąłem te 74 kg. No i potem było coraz trudniej redukować tą masę ciała i wtedy zaczęły się właśnie te skutki uboczne redukcji. I jakie to były skutki uboczne? Generalnie ciągle było mi bardzo zimno. Chodziłem wtedy do liceum, pamiętam, że była chyba wiosna, a ja ciągle w kurtce zimowej musiałem siedzieć w sali, bo było mi tak zimno. I to jest jeden z takich bardziej dotkliwych skutków ubocznych, myślę. Drugi, ciągłe rozdrażnienie. Cokolwiek ktoś powiedział, co mi nie przypasowało, byłem strasznie zirytowany. I generalnie to była bardzo duża walka z sobą, żeby po prostu tak nie wybuchnąć i generalnie takie zadowolenie z życia było wtedy na naprawdę niskim poziomie, myślę. Co jeszcze z takich? Ciągły głód, taki wilczy głód. Jak czasami się dorwałem do żarcia, to nie mogłem się oderwać. Takie napady głodu, że czasami jadłem 10 tysięcy kilokalorii i Po prostu byłem napieprzony jak świnia. Nie miałem jakichś szczerze z tego wyrzutów sumienia. Tłumaczyłem sobie to, że po prostu będę naładowany, że tego potrzebuję, ale to była masakra, że po prostu takie powalone cheat meale, że na przykład po ADCC, wtedy jak po raz pierwszy zrobiłem to 6-6, to sobie kupiłem słodyczy i tam jakichś słonych przekąsek i dałem sobie na półeczkę w szafie. Jak liczyłem, to miało z 20 tysięcy kalorii i to właśnie zjadłem sobie od razu dzień po ADCC, po tym moim zbijaniu do 66. A co jeszcze z takich skutków? Generalnie ciągłe kontuzje, mikrourazy, niższa jakość treningu, obniżenie takich funkcji poznawczych, nie będziemy po prostu chcieli wychodzić ze znajomymi, nie będzie nam się chciało nic robić poza tym, co musimy, tymi obowiązkami. Ciągle chce się spać, nieważne ile spałem w nocy, no to wstawałem niewyspany, zmęczony, w ciągu dnia po szkole, no to robiłem sobie od razu drzemkę i wstawałem na trening, też niewyspany. No i szczerze to chyba tyle. Pewnie coś mi umknęło, ale możecie dać znać w komentarzu, jakie wy macie takie skutki uboczne redukcji. I teraz przechodzimy do tego, jak się czułem właśnie przed tym ADCC i jak u mnie wyglądało to zbijanie wagi z 66 do 66 z 78 kg. Z tkanki tłuszczowej właśnie sobie zjechałem do 70 kg. No i jak tu zrobić te 4 kg? Byłem już bardzo docięty i ostatni tydzień stwierdziłem, że okej, robię ładowanie wody, 1. Wejdę na keto, 2. Uciąłem właśnie ten błonnik i tak dalej, 3. Ksen na 4, no i to odwadnianie się. No to już miałem, jak sobie liczyłem, ile można procent masy ciała uzyskać z danych sposobów, no to w sumie wystarczająco, żeby to zrobić. No i zacząłem to ładowanie wody. Waga od samego picia wody więcej mi spadła do 69 kg. Wyrzuciłem węgle, było 68. 68 mi ta waga właśnie stanęła. Dzień przed ADCC miałem 67 kg i już zaczynałem odwadnianie, w sensie nic nie piłem i tak dalej. I noc właśnie przed tym ADCC była masakryczna. W sensie myślałem, że zejdę. Serce mi tak mega mocno biło. Przez odwodnienie krew była bardzo gęsta. Ciągle miałem duszności, spać nie mogłem. A zawsze śpię przed zawodami raczej dobrze, także u mnie to było takie niezwykłe. Czułem się fatalnie, ale po nieprzespanej nocy stałem na ważenie i tylko stres, będzie ta waga, czy nie będzie tej wagi. Wchodzę, 65,5. Także zadowolony. Zacząłem ładowanie. Oczywiście najpierw elektrolity, niełapczywie, wszystko zgodnie z poradnikiem, dietetyki nie na żarty. Wtedy bardzo mi pomogło przeczytanie ich artykułu, a śledziłem ich od dłuższego czasu, także polecam. I te sposoby od nich zaczerpnięte.
I zacząłem to ładowanie. Wypiłem tam najpierw litr prawie tego elektrolitów i dopiero potem zacząłem ładowanie się to węglami. No to wafle ryżowe z dżemem i na 100 gram węgli tam około pół litra izotonika przypadało i tak się ładowałem. To ważenie było o 8, walkę miałem o 14 chyba, więc miałem 6 godzin na naładowanie się i wszedłem już na matę naprawdę bardzo dobrze się czując, mega naładowany. I to były Mistrzostwa Polski ADCC, mocna kategoria, i bo oczywiście to była dywizja Pro, no i pierwsza walka, bardzo szybkie poddanie, oczywiście na moją korzyść. I czułem naprawdę tą przewagę fizyczną, że po prostu tak mega dominowałem, a wtedy nie miałem jakichś takich skilli, tak jak mam teraz, tylko po prostu byłem dosyć dobrym nastolatkiem jeszcze. Druga walka, tak samo, bardzo szybkie poddanie. Trzecia walka to samo. Te trzy walki wszystkie łącznie trwały poniżej 2 minut, myślę. I finał z Adamem Zieliskim, pozdrawiam. No to tam też czułem dominację fizyczną i najpierw poszedłem do jednej skrętówki, pamiętam, nie odklepał Adam, potem poszedłem do drugiej skrętówki i tam chyba uszkodziłem mu kolano, ponieważ nie zdążył klepnąć. No i tak zdobyłem mistrza Polski Pro kategorii 66 kg. I następnie były Trials ADC. I to było 2 tygodnie później. I to było w okresie świątecznym, po ADCC, po Mistrzostwach Polski. I ja strasznie się nażarłem w Wielkanoc i tam waga z powrotem się 74 kg. I mam tydzień do Trialsów ADCC, a tutaj znowu muszę robić te 66 kg. I z 74 do 66 musiałem schodzić, zamiast z 70 do 66. No i to zbijanie przebiegało identycznie, te wszystkie te same protokoły zastosowałem, jednak moje samopoczucie to była masakra. Ostatecznie wszedłem na wagę, 65,9 miałem na jednej wadze, jednak zmienili nam wagę, na której mieliśmy się ważyć i dostałem jakąś taką dziwną wagę i ta waga pokazała mi 66,5 i teraz weź, wybiegaj te kilogramów, nic nie piłem 16 godzin, zero glikogenu, zero chęci do życia i musiałem wybiegać te pół kilo. W sumie bardzo szybko zeszło. Po prostu przeszedłem się do hotelu po coś tam, bo zapomniałem i wróciłem się i już miałem wagę i było naprawdę spoko wtedy. Też przerwy między walkami były duże. Pierwszą walkę poddałem wtedy, pamiętam, Odwrotnym kluczem, ten co robi Kamil Wilk, z takiego Sankaku. I wtedy miałem pierwsze poddanie i tam przerwy między walkami było z 2 godziny, bo tam było dużo osób i mało mat. Przez te 2 godziny zdążyłem się naładować, ale też zdążyłem spuchnąć, się zacząć tak gorzej czuć. Kolejną walkę już miałem z mocnym zawodnikiem, ponieważ z Markusem Felanem i tam przegrałem 3-0. Dajcie znać w komentarzu, jak się Wam podoba taka forma moich opowieści, co, jak robić, kiedy, moje jakieś doświadczenia takie zawodnicze. Pamiętajcie, aby zostawić lajka, zasubskrybować kanał i tyle. Trzymajcie się.